Yo, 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 tu młody WNW, Lazan, dzięki za nominację, Wiktor, dzięki za grafikę, Jezier, dzięki za montaż, Keszko, dziękóweczka za beat, nagrywany w tamtej szafie, pierwszy raz na YouTubie od początku, dlatego w masce wstydzę się kamer, Wrocław 7-1, <laughs> ja jedziemy.
Żadne postojowe, idę na robotę. 2 miesiące temu zawiesili mi umowę. Żyję jak co dzień, rzadziej odwiedzam Opole. Puszczam solo zwrotkę w neta pod naporem. Chore czasy, dobre akcje by wspierać. Lecz ja mam tak od dawna, więc tu się nic nie zmienia. Pandemia pokrzyżowała nam wiele planów. Pan teraz czeka, co będzie, a ty nie marudź. Yo, jak pantera wirus dziki, tylko że z Azji, a nie z Afryki. Wystawili wnyki i kto by pomyślał. Młodzi zaczynają już biegać po boiskach, tylko w nadziei przejdziemy kto słaby. Zebrałem ludzi na szybko, by coś przedstawić. WNW wspólnie nad wirusem, dla służby szpitali, murem za bonusem. Dla służby szpitali, murem za bonusem. Dla służby szpitali, murem za bonusem. Dla służby szpitali, murem za bonusem.
To już koniec! A taki dobry beat. Dobra, cóż, nominacje moje to Berka, liczę na dużo energii, DWS, całe trio, Tomasz Keszko, Iro, dobry warsztat, do tego Kado, do tego Saczka, zagranicznie, Woźniak, WNW, Szkocja, Zonek, Zonczy, Norwegia, mam nadzieję, że tam kurwa dacie radę. Akcja się pomaga, bo to o to w tym chodzi. Nie żeby świecić ryjem, dlatego maska. Się pomaga, link w opisie. Trzymajcie się ciepło wszyscy. Cześć!